Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i w dzisiejszym odcinku będzie dwadzieścia cztery piki, siedemdziesiąt pięć plus jeden z trzech, czyli wróciły, wreszcie wróciły te piki, które chcę, ale najważniejsze dzisiaj będzie gwarancja karty R T T K. Marzy mi się Bruno Fernandes, uj, to by było coś pięknego. Wy oczywiście możecie się pochwalić, czy wy zrobiliście to S B C, które jest nad wyraz słabo ocenione, podejrzane. Ale może uda się coś fajnego trafić. Bruno to by było coś takiego. Pochwalcie się, czy zrobiliście piki, co z pików trafiliście. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Bardzo bym był wdzięczny, bo oczywiście was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga w pozycjonowaniu filmiku. I oczywiście więcej wyświetleń, tym ja jestem szczęśliwszy i mogę nagrywać kolejne odcinki dla was. Możecie się oczywiście pochwalić, a my lecimy z odcinkiem. Lecimy z tymi pikami. Myślałem, że jest dwanaście na stronie, a teraz to zmniejszyli na dziesięć. No nic. Chciałbym jednego informa i walkout. I będę zadowolony z tych pików. Żeby się nam nie powtarzały, to nie będziemy brać, no chyba że będzie to jakiś wysoki overall. Easy. Na razie osiemdziesiąt cztery. Uuu. To w sumie bez, bez większej niespodzianki, bo to tak to będzie przepalone. Mamy Rafinie. Weźmy sobie Rafinie, osiemdziesiąt cztery kolejny. Zobaczymy, która strona będzie najlepsza. osiemdziesiąt dwa Mazraoui. Trochę ostatnio przepalałem. Yy, tych takich siedemdziesiąt do osiemdziesiąt dwa nawet przepalałem. Bo w sumie nawet nie ma co z nimi robić. Madison. Wczoraj uraz w meczu. Niestety mój Kulusevski się nie poprawi. Zrobiłem sobie Kulusevskiego. Myślałem, że na prawe skrzydełko dostanie plus dwa upgrade. Będzie fajnie. Aj, wziąłem ten sam. Ale niestety, jeśli ktoś jest takim głąbem jak Romero i tak osłabia zespół jeszcze w pierwszej połowie, no to sorry, tam to nie ma wytłumaczenia na to. Bobisław Firmino. Otwórzmy sobie te trzy na końcu. No na razie nie rzuca. Ech, a ja chciałem walkout albo kartę specjalną. Znaczy kartę specjalną czytaj oczywiście... Yy, chodzi mi o informa, bo to raczej nic innego się tutaj nie trafi. Ale zobaczymy. Jeszcze kilka zostało. Giorgio Chiellini.
osiemdziesiąt trzy. Zawsze lubiłem te piki. Ale żeby tak nic? osiemdziesiąt cztery maksymalnie? Albo wiecie co? Możecie mi nie dawać yy, walkoutu. Wystarczy, że mi dajcie Kyle'a Walkera. I ja będę zadowolony. To się rzadko zdarzy, zdarza, żeby na jednej stronie nie było walkoutu. Zazwyczaj było tak, że jedna strona, to jedna taka karta dobra wpadała. Nawet osiemdziesiątki piątki nie ma. Trochę to niepokoi, ale jeszcze zostało parę, parę paczek. Parę paczek, parę pików. Trzy piki do końca. Zobaczmy. I mamy Rubena Diasza osiemdziesiąt dziewięć. Oddało. A na dwadzieścia cztery to tak jeszcze Laporte osiemdziesiąt pięć i ostatni inform i będzie wszystko spełnione. No niestety nie ma, ale Inigo Martinez, Inigo Martinez. No liczyłem na chociaż informa. No ale nie ma to nie ma. Trudno. Teraz tak. Przechodzimy, bo to mamy tak. Paczka rzadkiego piłkarza osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy. Co ciekawego z tego. Czy będzie walkout? Hiszpania. S O. Przed chwilką go trafiliśmy. Jakby piłkarzy innych nie było, naprawdę. No, myślę, że teraz będzie coś innego. No, trzech Laportów pod rząd raczej nie trafimy, więc zobaczmy. Druga paczka, osiemdziesiąt pięć plus. Może jakiś walkoucik. Osimhen. Uuu. No i to mi się podoba. osiemdziesiąt osiem. Oshitman. Na pewno się przyda. Jak go trafiałem na początku F C dwadzieścia cztery, ponad sto tysięcy chodził. I teraz najważniejsza paczka piłkarza, droga do fazy pucharowej osiemdziesiąt cztery plus. Dajcie mi Bruno Fernandesza i będę w siódmym niebie. Karta specjalna. Argentyna, L O, ujoj, Sevilla, Acuña. To nie jest zły traf, ale lewych obrońców to ja mam tylu. Ajajajajaj. To nie jest, to nie jest zły traf. Ale akurat Acuña... Mm. No mówię, to można się cieszyć.
Kurczę, on by mi bardziej na defensywnego pasował. Ma wszystko oprócz strzelania. To jest jakaś opcja. Jeszcze może dostać. Trochę ma tych... No trochę ma tych. Stylów gry ma. To nie jest zły traf. Tylko tak jak mówię, no na lewego obrońcę mu brakuje trochę tempa. Ale już na defensywnego widzę potencjał. No jakoś to spróbujemy poustawiać. Może mu damy szansę na defensywnego. Może to będzie jakiś taki ukryty, ukryta bestia. A atak, obrona wysoka, wysoka. Lewa noga. No na pewno potestujemy. No w sumie nie wpadło źle. osiemdziesiąt cztery mogło być. Dostaliśmy osiemdziesiąt osiem. Także, tylko że Sevilla lubi grać w Lidze Europy. I tu jest problem. Jakoś spróbujemy go wkomponować do tego składu i zagrać sobie nim. Także będę go może wymieniał, może zacznę pięcioma z tyłu, żeby to potem to się jakoś rozeszło. I Acuñę przesunąć wtedy na środek pomocy i żeby grał jako defensywny pomocnik, bo naprawdę wygląda pod tym względem, oprócz strzelania, to jest taki idealny box to box. Także na pewno go wytestujemy. Wy oczywiście pochwalcie się, co ciekawego wam wypadło. Ja jestem w sumie zadowolony. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza, bo was to nie kosztuje nic, a mi pomaga. Za co wam bardzo dziękuję. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Uh. Yeah. Uh. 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 Yeah. Uh. Uh.